Moi przyjaciele. Kojarzycie taką sytuację, w której odpalacie poradnik do buildu którejś z klas dostępnych w Baldur's Gate trzy, a w środku okazuje się, że to multiclass pięćdziesięciu ośmiu różnych specjalizacji, ekwipunek jest dostępny dopiero pod koniec gry, a żeby wszystko zadziałało, musicie w pełni księżyca poświęcić dwa barany.
W tym materiale tego nie będzie.
I nie zrozumcie mnie źle. Uwielbiam grzebać się w buildach i im bardziej są skomplikowane, tym bardziej imponuje mi ich twórca. Ale robię ten materiał również jako osoba, która do niedawna była przede wszystkim konsumentem tego typu poradników. I myślę, że czasami najprostsze rozwiązania są po prostu najlepsze. Dwunastolevelowy mnich praktycznie zawsze trafia. Dodatkowo wrogowie bardzo rzadko trafiają w niego. Ma praktycznie nieograniczoną ilość ruchu i nie wymaga częstych długich odpoczynków, bo regeneruje wszystkie zasoby po krótkim odpoczynku. Jeżeli proste, ale genialne rozwiązania to wasz klimat, to jest szansa, że ten materiał się wam spodoba.
Do dzieła.
Siemanko, z tej strony Volt, a wy zawędrowaliście na kanał Nerd Central.
It's like Nerd Central in here.
Jeżeli chodzi o progresję, nie czeka was nic skomplikowanego. Rasę możecie wybrać dowolną. Niektóre zapewniają dodatkowe perki, na przykład półelf leśny ma więcej szybkości ruchu. Ale nie jest to mus, bo innymi sposobami możecie osiągnąć ten sam efekt. Jeżeli oglądaliście mój pierwszy film, wiecie, że dla postaci, które posługują się siłą przy ataku, ustawiam jej wartość na dziesięć punktów. Ciocia Ethel w Szmaragdowym Gaju ma od pierwszego dnia w grze do sprzedania trzy sztuki eliksiru siły, które podniosą wam ten atrybut do dwudziestu jeden punktów. Eliksiry respawnują się po każdym waszym długim wypoczynku. Więc zanim ciotka zniknie ze Szmaragdowego Gaju, możecie wyfarmić od niej minimum dwanaście sztuk na resztę gry. Resztę ładujecie w kondycję, mądrość i zręczność. Tej ostatniej ustawcie najwięcej, bo im szybciej mnich pojawi się w kolejce do ataku, tym lepiej dla was. Wiem, że na razie mamy sporo nieparzystych wartości, ale wszystko ładnie wyrównamy. Biegłości wybierzcie jakie chcecie. Jeżeli to wasza główna postać, to przyda się perswazja. Mnich będzie miał też sporo zręczności, więc jeżeli chcecie zrobić z niego speca od zamków i pułapek, weźcie zwinne dłonie. Jeżeli wolicie wybrać cokolwiek innego, na drugim levelu dostaniecie umiejętność krok w powietrzu sprint.
Proszę.
Nie zapominajcie o niej, bo po aktywacji nie dość, że dostaniecie porcję dodatkowej szybkości ruchu, to jeszcze wasz skok przestanie zużywać akcję dodatkową. Możecie więc kicać po całym polu bitwy
Jakby jutra miało nie być.
Na trzecim levelu dostaniecie umiejętność odbijanie pocisków. Zminimalizuje wasze obrażenia od strzał wroga i mam wrażenie, że odbite strzały zadają o wiele więcej obrażeń niż wtedy, jakby was trafiły. Oprócz tego będziecie mogli wybrać specjalizację. Droga otwartej dłoni to specjalizacja, która jest chora psychicznie. Na dobry początek dostaniecie umiejętności z serii Grad Ciosów. Jest to podwójny cios, który może obalić, wstrząsnąć albo odepchnąć wroga. Używajcie ich wedle potrzeby, ale podpowiem, że obaleni przeciwnicy dostaną utrudnienie do rzutów obronnych. Na tym etapie w jednej turze wróg dostaje od was aż trzy ciosy i może zostać powalony. Na levelu czwartym dostaniecie odporność na obrażenia od upadku i możliwość wybrania sobie pierwszego atutu. Wybieracie atut zabijaka, więc wasz modyfikator siły będzie dodawany dwukrotnie do obrażeń i testów ataku.
Szok w trampkach.
Dodatkowo wyrównujecie kondycję do szesnastu punktów. Na piątym levelu dostajecie dodatkowy atak. Oznacza to, że od teraz będziecie wyprowadzać dwa ataki używając akcji głównej i kolejne dwa używając akcji dodatkowej. Oprócz tego dostaniecie najlepsze narzędzie zemsty, jakie jest w grze, czyli ogłuszający cios. Ogłuszenie sprawia, że wróg traci całą swoją turę, a wszyscy w waszej drużynie dostaną ułatwienie w testach ataku przeciwko niemu. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego nazwałem ten cios narzędziem zemsty. W swoim pierwszym filmie opowiadałem o bardzo łatwej metodzie na zaskoczenie przeciwnika. Metoda działa zawsze i wszędzie, ale wyjątkiem są wrogowie, którzy mają atut czujność, więc są odporni na zaskoczenie. Cóż, na ogłuszenie odporni nie są. Tak jak mówiłem.
Zemsta.
Oprócz tego oczywiście używacie ogłuszającego ciosu na każdym wrogu, którego chcecie wykluczyć z ataku. W połączeniu z krokiem w powietrzu jesteście w stanie kicać po planszy i ogłuszać każdego, kto będzie dla was niewygodny w walce. Na szóstym levelu wasze ataki zaczną przełamywać odporność i niepodatność wrogów na ataki niemagiczne. Dostaniecie też trzy pasywne umiejętności, z których możecie aktywować jedną i tym samym dodać do waszych ataków obrażenia nekrotyczne, psychiczne lub od światłości. Integralność ciała to umiejętność, którą polecam używać przy dłuższych i bardziej wymagających bitkach. W pierwszej turze zużyję wam co prawda akcję główną, ale przez trzy kolejne tury będziecie mieć do dyspozycji dwie akcje dodatkowe. Łącznie to będzie sześć ciosów na turę. Oprócz tego umiejętność co turę będzie regenerować wasze punkty ki. Na siódmym levelu dostaniecie umiejętności pasywne odskok i stałość umysłu. Pierwsza sprawi, że wrogowie będą was trafiać z dystansu jeszcze rzadziej. Druga będzie automatycznie usuwać z waszej postaci stan zauroczenia i przerażenia. Na ósmym levelu dostaniecie kolejny atut. Wybierzcie zwiększenie cechy i wyrównajcie zręczność i mądrość do parzystych wartości. Od dziewiątego levelu trudny teren nie będzie was spowalniać i znacznie zwiększy się odległość waszego skoku.
Dodatkowo dostaniecie umiejętność Rezonacja Ki. Mnich, jak do tej pory, był najbardziej skuteczny w starciach jeden na jeden. To teraz możecie ubijać nim całe grupy. Jeżeli wrogowie stoją blisko siebie, aktywujecie na każdym rezonację Ki, używając akcji głównej i dodatkowej. Na koniec wybieracie umiejętność Rezonacja Wybuch, która nie zużywa żadnej akcji, i podziwiacie efekt swojej pracy. Na dziesiątym levelu zwiększy wam się szybkość ruchu i staniecie się niepodatni na truciznę. Na jedenastym levelu po każdym długim odpoczynku będziecie budzić się z aktywnym sanktuarium. Na dwunastym levelu dostaniecie możliwość wybrania kolejnego atutu. Weźcie zwiększenie cechy i podbijcie mądrość do osiemnastu punktów. Przy omawianiu ekwipunku wyjaśnię wam dlaczego. Widziałem, że ludzie często zamiast paru ostatnich leveli w klasie mnicha dodają dwa poziomy jako wojownik, żeby zdobyć drugi oddech, albo trzy jako łotrzyk o specjalizacji złodziej, żeby zdobyć drugą akcję dodatkową. Ma to oczywiście sens i możecie bawić się tym buildem do woli. Ale prawda jest taka, że nawet bez multiklasy wasz mnich będzie przechylać losy każdej bitwy na waszą korzyść. Jeżeli chodzi o ekwipunek. Mnich nie nosi pancerza, więc przez pierwsze dwa akty możecie nosić jakąkolwiek szatę, której premia wam pasuje. Na przykład ta z zaklęciem zbroi Agathys jest całkiem przydatna. Ale na początku trzeciego aktu proponuję wybrać się do sklepu czarodziejskiej rozmaitości i sprawić sobie przeszywanicę odnowienia duszy. To oczywisty wybór ze względu na plus dwa do klasy pancerza i atak reakcję, który wyprowadzicie w każdego wroga, który w was chybi. Następnym dość istotnym elementem ekwipunku są buty. Pamiętacie ten moment w grze, kiedy okazuje się, że wasz opiekun jest łupieżcą i trzeba go bronić przed gwardią Orfeusza? Jeden z członków gwardii wydropi wam takie kapcie. Zakładacie je od razu na mnicha i nie zdejmujecie już nigdy. Bo zanim skończy się ten poradnik, będziecie wiedzieć, jak go poprowadzić, żeby mieć dwadzieścia punktów mądrości. W takim układzie butki będą dodawać wam plus pięć do wartości obrażeń każdego ataku. Na dłonie zakładacie jakiekolwiek rękawice dodające obrażenia do ataku bez broni. Jest ich sporo w grze. Jedną z lepszych par możecie dostać od Damona w oberży Ostatnie Światło za dostarczenie mu piekielnego żelaza. Na nich dacie radę pocisnąć większość gry, ale docelowo zakładacie rękawice łowienia dusz. Dostaniecie je po uratowaniu nadziei z łap Rafaela. Z mnichem w drużynie obiecuję, że nie będzie to trudne.
Pierścienie nie mają żadnego znaczenia. Załóżcie takie, których premię lubicie albo czujecie, że będzie przydatna. Ja założyłem jeden, który jeszcze bardziej zwiększa szybkość ruchu i drugi, który zapewnia zaklęcie niewidzialność.
Wiecie po co.
W Domu Nadziei, przed walką z Rafaelem, możecie zawinąć z wystawki amulet większego zdrowia, który podbija kondycję do dwudziestu trzech punktów. Poradzicie sobie bez niego, ale z nim bardzo mocno zwiększy się przeżywalność waszego mnicha. Jeżeli chodzi o plecy. Nie ma jedynej słusznej opcji, ale lubię mnichowi wrzucić płaszcz przesunięcia. Sprawia, że na początku każdej bitki aktywuje się na was zaklęcie rozmycia. Więc atakujący wrogowie będą mieli utrudnienie w testach ataku. Płaszcz możecie kupić od handlarza na Smoczej Przeprawie. Większość z was kojarzy go pewnie z misji fabularnej Jahiry. Na łeb również nie ma jedynej słusznej opcji. Ale w skarbcu Rafaela w Domu Nadziei znajdziecie hełm piekielnego zmierzchu. Dzięki niemu staniecie się niepodatni na oślepienie i trafienia krytyczne. Dodatkowo dostaniecie plus dwa do rzutów obronnych przeciwko czarom. Hełm nie jest zaliczany jako pancerz, więc możecie go nosić bez utraty premii związanych z klasą. Żeby go zdobyć, musicie przejść test na mądrość o stopniu trudności dziesięć i test na znajomość wiedzy tajemnej o stopniu trudności dwadzieścia. Testy możecie przejść dwoma różnymi członkami drużyny, więc wybierzcie tych, którzy mają największe szanse. Tak jak wspominałem na początku, przez większość gry chlejecie eliksir giganta wzgórzowego. W trzecim akcie u kupców zacznie pojawiać się jego silniejsza wersja, czyli eliksir siły giganta chmurowego. Podnosi siłę do dwudziestu siedmiu punktów, więc im dalej w las, tym lepsze obrażenia i celność. Z mocy łupieżców standardowo polecam ubój słabych i tarczę zniewolonych. Jedyne, czego na tym etapie wam trzeba, to podbić mądrość do dwudziestu punktów przy lustrze utraty w trzecim akcie. W innym filmie tłumaczę, jak to zrobić postacią, która nie ma wielu punktów inteligencji. Po wszystkim wasze staty powinny wyglądać w ten sposób. Wasz atak bez broni zada do czterdziestu ośmiu punktów obrażeń, a grad ciosów do dziewięćdziesięciu sześciu. Do tego zdecydowana większość ataków nie spudłuje.
To tyle.
Nie chcę dyskredytować swojej własnej roboty, ale prawda jest taka, że mnich jest tak genialną klasą, że nie ma większej potrzeby, żeby tłumaczyć ją w tutorialu. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy zawędrowali na mój kanał. Po więcej prywaty zapraszam was na moje inne social media. Pa!